Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przy mikrofonie brat Robert Krawiec. Drodzy, dzisiaj w naszej refleksji chcemy zastanowić się nad takim tematem, jak przeżywać cierpienie. Cierpienie dotyka każdego z nas, cierpieli święci, a przede wszystkim naszymi myślami biegniemy do naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, który przeszedł wiele cierpień, mękę, śmierć krzyżową. Czym zatem jest cierpienie, jak go przeżywać? Cierpienie nabiera pełnego sensu tylko w perspektywie wieczności. Ziemskie cierpienia ofiarowane Bogu jest pokutą gładzącą kary za grzech, tak mawiali często święci. Stąd doczesne cierpienie zmniejsza czyśćcową pokutę. Z doświadczeń świętych wiemy, chociażby świętego Ojca Pio, że największe cierpienia na ziemi są niczym w porównaniu z doświadczeniem czyśćca, cierpień czyśćcowych. Święty Ojciec Pio uczy, że każdy człowiek żyjący powinien pragnąć ponieść raczej wszystkie męczarnie aż do końca świata, niż jeden dzień pozostać w czyśćcu, tak mawiał święty stygmatyk. Jeżeli ma się na względzie niewyobrażalne cierpienie w czyśćcu, inaczej postrzega się udręki doczesności. Cierpienie ofiarowane Bogu jest zasługą na wieczność. Znamienni w niebie na szczęście, bo Bóg oddaje według wiary i uczynków. Chwała w niebie nie będzie dla wszystkich taka sama. Osiągnie taki stopień, w jaki nasze życie było podobne do Chrystusowego, a cierpienie upodabnia do Jezusa. Oto poprzez krzyż Chrystusa stało się drogą dojrzewania w miłości. Święci nie doszliby do doskonałości, gdyby nie cierpienie. Kiedy ojciec Pio skarżył się na niedogodności, to właśnie usłyszał, że święci jeszcze większe przeżywali cierpienia. Swój ból można za kogoś ofiarować. Do dziś pamiętam panią dotkniętą stwardnieniem rozsianym i przykutą do łóżka, do której przychodziłem z komunią świętą. Z mężem mieliśmy dwoje dzieci, mawiała kobieta. On ciężko pracował, a ona wychowywała córki. Nastolatki były bardzo odpowiedzialne i pracowite. Po szkole zajmowały się domem, bo wiedziały, że mama jest chora. W tej rodzinie było wiele ciepła i prawdziwej miłości. Wcześniej nie spotkałem bardziej zjednoczonej rodziny. Kiedyś zadałem pytanie o źródło siły do utrzymania między sobą tak dobrej atmosfery. Mąż bez zastanowienia wskazał na swoją małżonkę, mówiąc, to jej zasługa, ona każdego dnia ofiaruje za nas cierpienie, które nas jednoczy i uczy życia. Kontynuując, przysiągł, że nie modli się o zdrowie dla żony, bo wszyscy pogodzili się z jej chorobą. Codziennie modli się natomiast o to, żeby Pan Bóg jej im nie zabrał, bo bez niej staliby się bezradni jak dzieci.
To świadectwo pokazało mi, jaką moc ma cierpienie ofiarowane Panu Bogu za najbliższych. Ta rodzina zawsze pogodna i pełna radości, mimo trudnego doświadczenia była dla mnie świadectwem wiary. Ile dzisiaj potrzeba ofiar dla zadośćuczynienia za grzechy świata i wyjednania miłosierdzia? Święty Jan Paweł II podczas audiencji w 1982 roku powiedział: Chorym i wszystkim cierpiącym w szpitalach i domach wyrażam swoją solidarność, moje uczucie i życzliwość. Jak już mówiłem wiele razy, Kościół liczy bardzo na was, ponieważ wasza sytuacja zbliża was szczególnie do ukrzyżowanego Jezusa, dzięki czemu możecie bardziej bezpośrednio współpracować z Nim dla nawrócenia i zbawienia ludzi. Jeśli potraficie cierpieć w tym duchu i w tym celu ofiarować swoje cierpienia, będziecie dobroczyńcami ludzkości, a wasze imiona zapisane zostaną w niebie złotymi literami. Tak mawiał papież Polak, święty Jan Paweł II. Kiedy zdajemy sobie sprawę ze szczególnie wielkich ofiar, jakie przynoszą w swym życiu ludzie, pozostaje tylko milczenie wiary. Kiedy patrzymy na różaniec odmawiany przez osoby dotknięte cierpieniem, widzimy w nim szczególny majestat tajemnicy. Nie sposób nie sięgnąć w tym miejscu do listu apostolskiego Jana Pawła II Salvifici Doloris o chrześcijańskim sensie cierpienia. Cierpienie ludzkie budzi współczucie, budzi także szacunek i na swój sposób onieśmiela. Zawiera się w nim bowiem w swojej wielkości tajemnicy. Papież pisze, że każdy z nas bez wyjątku jest powołany do tego, by swoje cierpienie połączyć z Jezusem Chrystusem. Przecież droga Kościoła nie może być inna, skoro jest on mistycznym ciałem Chrystusa. Dlatego Kościół przeżywa prześladowania w różnych miejscach i w różnych osobach. Ojciec Pio cierpiał przez całe swoje życie. Na obrazku z okazji 50. rocznicy święceń kapłańskich napisał takie zdanie: 50 lat kapłaństwa, 50 lat przybicia do krzyża. Istotna była jednak nie ilość przeżytych cierpień, ale ich jakość. On mógł powiedzieć za świętym Pawłem Apostołem: z Chrystusem jestem przybity do krzyża. Teraz już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Takie podejście do własnego cierpienia, zarówno fizycznego, a więc jego stygmaty, choroby itd., jak i duchowego. Ciemna noc ducha, pokusy szatana, oskarżenia itd. Sprawiło, że sam stał się domem ulgi w cierpieniu dla każdego, kto się z nim spotykał. Właśnie dlatego powstał wspaniały szpital w San Giovanni Rotondo, gdzie uczy się szacunku dla człowieka cierpiącego i odkrywa piękno człowieczeństwa, służąc chorym. Ojciec Pio chciał uzbroić swoje duchowe dzieci w troskę o ludzi cierpiących, bo widział w nich samego Jezusa. To wielka prawda, że patrząc na ludzi chorych i cierpiących, uczymy się człowieczeństwa. Zawsze, kiedy to dostrzegamy, realizujemy słowo Boga: byłem chory, a odwiedziliście mnie. Ewangelia Świętego Mateusza, 25 rozdział. Kto z nas nie chciałby usłyszeć tych słów Chrystusa na sądzie ostatecznym? Takie pytania do refleksji. Czy zadaję sobie pytanie o mądrość w cierpieniu? Czy wzrasta we mnie wrażliwość na cierpienia najbliższych? Czy chętnie odwiedzam ludzi chorych? W życiu świętego Ojca Pio, w życiu świętych często spotykamy taką niezrozumiałą rzecz, pochwałę cierpienia. Dlaczego Chrystus obiecuje osiągnięcie Królestwa Niebieskiego tym, którzy cierpią prześladowanie? Czy w pochwale cierpienia nie drzemie postawa cierpiętnicza, za którą kryje się frustracja i problemy emocjonalne człowieka? Duchowość ośmiu błogosławieństw może obecnie wydawać się niektórym tak archaiczna i słabo powiązana z realiami dzisiejszego życia, że w pierwszym odruchu zostają one odrzucone. Człowiek za naiwne uznaje poddanie się najwyższej woli Boga, gdy wszyscy dookoła wmawiają mu, że jest samowystarczalny, przyzwolenie na chwilę smutku i refleksji, gdy jej efekty mogłyby być przygnębiające, zachowanie milczenia, gdy ktoś o nim źle mówi i łagodnie potraktowanie swego oszczercy, jeśli jest zbyt mocno przywiązany do swego dobrego imienia, walkę o sprawiedliwość, gdy może to przynieść doraźne szkody i żadnego widomego zysku, okazanie miłosierdzia tym, którzy na to w jego ocenie nie zasługują, pozytywne myślenie o tych, którzy źle postępują, mimo że wszyscy są dziećmi Bożymi, zachowanie spokoju, kiedy tak bardzo go brakuje. Jednak właśnie tego wszystkiego oczekuje od nas Chrystus.
Jego 8 błogosławieństw to wielka nauka chrześcijańskiej etyki, tym bardziej przekonująca, że jej autor urzeczywistniał ją na najwyższym poziomie własnym życiem na ziemi. Ósme błogosławieństwo jawi się nam jako korona wszystkich poprzednich. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie, mówi Chrystus. Ewangelia Świętego Mateusza, 5 rozdział. Dopełnia jej kolejny werset z Pisma Świętego, z którego dowiadujemy się, że błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Jest to zapewne jedno z największych wyzwań dla chrześcijanina, a zarazem jedno z najtrudniejszych do zaakceptowania. Jezus mówi jasno, że najbardziej czytelnym znakiem bycia Jego uczniem jest właśnie prześladowanie. Spotykamy się z nim już u zarania dziejów Kościoła, dotyka apostołów, męczenników za wiarę, którzy nierzadko za cenę własnego życia pozostawali wierni Chrystusowi i wierze. Cierpienia, prześladowania dotykały także świętego Ojca Pio. Prześladowania na ziemi doświadczył sam Jezus Chrystus. Jego szczytem stał się krzyż. Także i dziś nie brak na ziemi ludzi, którzy tracą życie, okazując wierność Chrystusowi. Czyż nie cierpią dla Chrystusa i wraz z Nim wszyscy, którzy na co dzień są choćby wyśmiewani lub wprost prześladowani za zewnętrzne oznaki swej wiary i religijności? Przecież dzieje się tak we współczesnej, cywilizowanej, jak sam o sobie mówi, właśnie Europie. Czy nie cierpią chrześcijanie, którzy narażeni są na drwiny, a mimo to ofiarnie wyznają Chrystusowe ideały, wyznają Ewangelię, także te zawarte w kazaniu na górze? Cierpienie i prześladowanie ze względu na wiarę i Ewangelię Chrystusa stanowią część osobistego powołania każdego chrześcijanina. Zapowiedział to na początku już sam Chrystus. Jeśli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Ewangelia Świętego Jana, 15 rozdział. Prześladowanie jest niezbędne, ponieważ stanowi swoisty probierz pełni naszego chrześcijaństwa. Umiłowani, temu żarowi, który pośrodku was trwa dla waszego doświadczenia, nie dziwcie się, jakby was spotykało coś niezwykłego, ale cieszcie się, im bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, abyście się cieszyli i radowali przy objawieniu Jego chwały. Jeżeli zaś ktoś z was cierpi jako chrześcijanin, niech się nie wstydzi, ale niech wychwala Boga w tym imieniu. Czytamy w pierwszym liście świętego Piotra w 4 rozdziale.
Koniecznym warunkiem uwolnienia człowieka z niewoli zła jest żal za grzechy i oddanie siebie do całkowitej dyspozycji Stwórcy. Po grzechu pierworodnym obraz i podobieństwo Boga w człowieku, rozum, wolna wola oraz zdolność do miłości zostały do tego stopnia zdeformowane, że człowiek o własnych siłach nie był w stanie pozwolić Bogu, aby ten wyzwolił go z niewoli grzechu i śmierci. To zasadniczy powód, dla którego Bóg stał się prawdziwym człowiekiem, członkiem wspólnoty ludzkiej. Będąc prawdziwym Bogiem, w Bogu nie ma przeszłości i przyszłości, lecz ciągłe teraz. Jezus mógł z historii każdego człowieka wziąć na siebie całe zło i wynikające z niego cierpienie. Przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystus sprawił, że każde zjednoczenie z Nim cierpienie staje się drogą zbawienia i dojrzewania do miłości, a więc ma nieskończoną wartość zbawczą. Pan Jezus objawia nam również, że ile razy cierpienie spotyka człowieka, Bóg za każdym razem jest pierwszy, by nieść jego ciężar. To sam Zbawiciel jest obecny i cierpi w każdym z milionów istnień ludzkich żyjących w nędzy i poniżeniu, brutalnie wyzyskiwanych, umierających z głodu, czy też jako ofiary tortur, terroryzmu. Tylko wzrokiem wiary można odkryć tę wstrząsającą rzeczywistość miłości Boga, współcierpiącego z człowiekiem dla jego zbawienia. Patrząc z wiarą na krzyż Chrystusa, odkrywamy, że każde cierpienie, a szczególnie to najbardziej bezsensowne i niewinne, staje się drogą zbawienia, gdy cierpiący człowiek zjednoczy się z męką Chrystusa, bezgranicznie ufając, powierzając się Jego miłosierdziu. Wtedy człowiek odkrywa w swoim bólu wielki dar i łaskę, gdy zdaje sobie sprawę, że współuczestniczy z Chrystusem w zbawianiu świata i dostrzega w obecnych cierpieniach drogę prowadzącą do wiecznej radości w niebie. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by też wspólnie z Nim mieć udział w chwale. Sądzę bowiem, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić, czytamy w liście do Rzymian w 8 rozdziale. Cieszcie się, im bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, abyście się cieszyli i radowali przy objawieniu się Jego chwały. Pierwszy list świętego Piotra, 4 rozdział.
Niewielkie bowiem utrapienia na naszego obecnego czasu gotują bezmiar chwały przyszłego wieku dla nas, którzy się wpatrujemy nie w to, co widzialne, lecz w to, co niewidzialne. Drugi list do Koryntian, 4 rozdział. Pytanie, czy żyję duchowością i przesłaniem 8 błogosławieństw? Jak reaguję na niepowodzenia, przeciwności, nieprzychylne słowo? Czy modlę się i wspieram prześladowanych za wiarę? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.